Komandorze Cody, nadszedł czas na wykonanie rozkazu. Jakiego? sześćdziesiąt sześć? sześćdziesiąt sześć? Nie, na rozkaz nakręcenia recenzji. Ale co to jest sześćdziesiąt sześć? Zaciekawiłeś mnie.
Tam, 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 tam.
Nawet nie wiecie ile razy, nawet ja nie zliczę ile razy w życiu myślałem sobie, by rzucić tą swoją firmą w kąt, by przestać sprzedawać te klocki i zachować sobie wszystkie zestawy, które z tych miksów posiadam. I to była jedna z takich właśnie myśli, bo jakże tu przy tak pięknym zestawie po prostu go sprzedać? Było ciężko i jest nadal ciężko, ponieważ zestaw wciąż znajdziecie na moim sklepie. Natomiast, moi drodzy, co ważne, Boże, jakie to jest duże!
That's what she said. <laughs>
Jakie to jest fantastyczne! I jak mnie znacie, wiecie, że jestem ogromnym fanem Gwiezdnych Wojen, a Wojen Klonów to już w szczególności. Gdy tylko wpadł w moje ręce zestaw siedem sześć siedem sześć, jaka w ogóle piękna nazwa, no to było jasne, że oczywiście to będzie jedna z ważniejszych recenzji na moim kanale, jednocześnie jedna z bardziej wyczekiwanych przez Was recenzji na tym kanale i odbudowanie tego setu troszkę mi zajęło, bo co dziwne, powiem Wam szczerze, pomimo tego, że zestaw jest w stanie kolekcjonerskim, ewidentnie on stał u kogoś za gablotą, stał za szybą i to w miejscu zacienionym, tak jednakże troszkę braków tutaj było, musiałem je uzbierać, jednakże jest już odbudowany, więc może nie traćmy już waszego cennego czasu niczym amunicji w blasterach i przejdźmy do tej recenzji, zaczynając może od elementów najmniejszych. Czyli od minifigurek. Minifigurek w tym zestawie znaleźliśmy pięć. I powiem szczerze, bo oczywiście zestaw nie jest pozbawiony wad. Jedną z tych wad właśnie wymieniłbym tutaj no troszkę małą liczbę figurek. Szczególnie jeżeli spojrzymy na cenę, szczególnie tą dzisiejszą cenę. No co tutaj dużo gadać.
To nie są tanie rzeczy. U mnie na bazarze to...
To nie są właśnie, moi drodzy, jak słyszeliście, mamy tutaj jednego klona całkiem zwykłego. On jest tutaj pilotem i powiem szczerze, trochę się dziwię, że jest taki zwykły klon, nie ma on żadnych u, u, tutaj mm, ubarwień, malunków i tak dalej. I też przy okazji troszkę szkoda, bo jest to jak najbardziej po prostu zwykły, no nie chcę mówić, że szary, bo bardziej biały, ale jednak klon. Zdecydowanie tutaj jest lepiej, bo Komandor Cody, no co tutaj dużo gadać, i to w świetnej krasie, w pełnej krasie. Spójrzcie, ma on blaster, tak oto wyglądający. Kiedy ostatni raz spotkaliście taki blaster? Możliwe, że nigdy. Pod spodem troszkę boli, bo ta buźka jest taka po prostu, o, aczkolwiek oczywiście Cody taką miał, no i to jego ubarwienie pomarańczowe, świetny stan tej figurki, to jest to, co cieszy każdego afola, szczególnie takiego, kto na ten zestaw będzie polował. Naprawdę fajna figurka, zresztą wszyscy wiemy, w jakich cenach dzisiaj po prostu Cody, czy inne minifigurki właśnie z tamtych lat, a przypomnijmy, ten zestaw ma w dzisiejszym roku trzynaście lat, wyszedł w dwa tysiące dziewiątym, ile takie figurki kosztują? No i mamy Asajj Ventress, Asajj, Asajj Ventress, która jest moim zdaniem jedną z najbardziej niedocenionych niestety postaci w tym kanonie. Również świetny stan, jak widzimy dwa miecze, oczywiście tutaj mówimy o tej rękojeści takiej wygiętej, zresztą podobną posługiwał się hrabia Dooku, zadrukowanie z przodu i z tyłu, jeżeli mówimy o głowę, natomiast o tułów już tylko i wyłącznie z przodu. No i ona tutaj miała taką sukieneczkę, która mnie osobiście podoba się średnio, znaczy to nie jest sukieneczka do końca, mnie osobiście podoba się średnio, tym bardziej, że pod spodem jeszcze nie ma żadnych nadruków, no ale tak przecież to wyglądało często właśnie w serialu, więc tutaj również zostało to tak odwzorowane. Ładna klata, tu nadruki, wszystko się zgadza. Mamy również no i Obi-Wana Kenobiego, który no jeszcze jest przed tym czasem, gdy był na wyższej pozycji, jeszcze nie ma high ground.
Lügnerin!
Natomiast jest to ten klasyczny Kenobi wojnoklonowy, który te włoski jeszcze ma tak ładnie uczesany, co najmniej jakby właśnie nie brał udziału w jakiejś bitwie albo nie był po bitwie. Zresztą patrząc na ich czystość, no to chyba faktycznie dopiero gdzieś na tę bitwę lecą. No dla każdego, kto oglądał serial, to jakby Kenobi jest taki, którego już widzieli dziesiątki razy, natomiast oczywiście ta fryzurka, która tutaj jest, zasługuje na uwagę, bo ona chyba nigdzie indziej poza Kenobim się nie pojawiła w żadnej innej serii. No i Plo Koon, który tutaj uparcie non-stop się przewraca. Plo Koon, co to jakiś stary jesteś, czy już sto trzynaście lat to jeszcze nie jesteś taki stary? No oczywiście tutaj też odlew zasługuje na pełne nasze uznanie, bo nie jest to jakiś często spotykany element, niestety jest z tych typów gumowych, co mnie troszkę boli, no ale pewnie ciężko by się z tych plastików tutaj było po latach jednak do, dochować, doczekać, bo one przetrwały, a nie połamały się. Także taki Plo Koon, tutaj również jego strój jest odwzorowany zgodnie z kanonem, zarówno w sumie starym, jak i nowym. Także taka ciekawa postać. Jeżeli miałbym jakiś tutaj ból zarzucić temu zestawowi, no to zdecydowanie to, że faktycznie chciałoby się więcej figurek, patrząc też na cenę, nawet nie tylko dzisiejszą, po prostu chciałoby się więcej figurek. No nie wspominając o takim chociażby Anakinie, ale jakimś jeszcze drugim klonie, bo kurczę, tu jest tyle miejsc dla klonów, a faktycznie jakby klonów mało, czy chociażby jakichś separatystycznych droidów, a nie tylko Asajj Ventress. No zdecydowanie to jest coś, co ten set po prostu mieć powinien. Czy powinien mieć jeszcze takie tutaj małe stanowisko, które jest gdzieś z boku? No nie jestem pewny, bo tak naprawdę nie do końca rozumiem ten zapychacz, ani to kanonicznie, fabularnie nie jest jakieś ważne, więc uważam, że to jest taki trochę zapychacz, jak wiecie, w tych zestawach battle packowych, tylko że jest to całkowicie zbędny. Wolałbym, żeby zamiast tych klocków po prostu kilka tych klocków było dołączonych do statku, by on po prostu wyglądał lepiej, chociaż wygląda już całkiem dobrze, ale po kolei. Co moim zdaniem robi świetną robotę, to jego tryb otwierania tych klap. No sami się przyjrzyjcie. Otwiera nam się tutaj oto w ten sposób, że mamy tutaj, jak widzicie, na technikowych klockach. Możemy sobie jedną, niezależnie od drugiej, zamykać, otwierać i samo otwieranie jest nie tylko efektowne, ale i po prostu intuicyjne wręcz, bo chwytamy tylko tu, otwieramy tu z tyłu i naprawdę otwiera się to bardzo fajnie, przyjemnie, no i wygląda po prostu też dobrze.
Oczywiście oprócz tych klap możemy otworzyć sobie jeszcze tutaj tę, natomiast tą drugą musimy już otwierać ręcznie. Wszystko jest tu zrobione na klockach technikowych, działa płynnie, bez większego problemu i tutaj w środku, jak widzimy, mamy zdecydowanie w środku dość dużo miejsca, plus jeszcze taki skuter, który jest zaczepiony w całkiem ciekawy mm, sposób. A tutaj z tyłu możemy sobie otworzyć klapę, by on nam właśnie wyjechał. Także jest to zrobione naprawdę zmyślnie, no bo wiecie, statek pomimo swoich dużych rozmiarów, no ma to miejsce ograniczone. Trzeba tu było pokombinować, by to jakoś fajnie wszystko pomieścić, by było zrobione dobrze. Tutaj również mamy takie coś, o, chociaż wybaczcie mi, ja nie mam bladego pojęcia, co tutaj znajdziemy. Naprawdę, znam się na Gwiezdnych Wojnach, a nie mam pojęcia, co to może być. Wydaje mi się osobiście, że jest to pojemnik z baktą, czyli z tym leczniczym płynem, ale mogę się mylić, przy czym też nie do końca jakby dla mnie jest to tutaj potrzebne. Jak widzimy tutaj jeszcze takie zabezpieczenia. Naprawdę tutaj każdy element jest przemyślany i nie ma miejsca na absolutnie żaden przypadek. Chociaż zostańcie do końca, bo tak jak mówiłem, nie jest on pozbawiony wad. Ale spójrzcie, nawet tutaj, gdzie jest no niestety duża naklejka, w ogóle ten zestaw bodajże miał dwa warianty naklejkowe. No tutaj ktoś nakleił ten, szkoda, bo ten drugi bardziej mi się podobał. Spójrzcie, tutaj również możemy sobie to otworzyć i to z jednej i z drugiej strony i możemy tutaj również coś schować. No czy nie fantastycznie? Uważam, że jak najbardziej, tym bardziej właśnie aż się prosiłoby, by tych klonów było tutaj więcej. Klonów, którzy właśnie generalnie mają tutaj no do sterowania takie oto miejsce. Aż dwóch klonów mogło nam się tutaj zmieścić. No i jeden i drugi, no co prawda nie miał za bardzo deski rozdzielczej, na której mógłby sterować, no ale wiecie, tak jak mówiłem, zestaw nie jest pozbawiony wad. Także tutaj wchodziły nam dwa. Dodatkowo klony mogły nam wchodzić jeszcze tutaj do mm, działek. No co prawda tych działek mamy tutaj u góry mm, dwa, plus jeszcze pełno torped. No i właśnie oni tu siedząc, no co prawda na tajlu, więc łatwo mogli wypaść, no sterowali, prawda, tym tutaj strzelaniem. Jeżeli przyjrzymy się, spójrzcie, jeszcze ile tu mamy skrytek, ile tutaj mamy miejsc, gdzie możemy coś schować. No i zdecydowanie tutaj dwie. Z drugiej strony oczywiście on jest identyczny, więc tego nie prezentuję. Tu u góry kolejna skrytka na takiego oto droida. No i jeszcze jakby wam było mało tych skrytek, no to tutaj z tyłu mieliśmy kolejną. No przy tak dużej ilości tych skrytek naprawdę aż by się prosiło, by było tu zdecydowanie więcej tego wyposażenia. Zarówno jeżeli chodzi o minifigurki, jak i o po prostu właśnie nawet chociażby blastery, bomby i wszystko inne, co się da. Jeszcze z tyłu tutaj, jak widzimy, takie mm, oto działeczko. No i tak samo dwa ruchome tego typu działka znajdowały się z przodu, o tutaj na samym froncie. I nawet ten front po prostu wygląda przedobrze. No i pomijam fakt, że na przykład on się tutaj w ten sposób ruszał, co troszkę boli, no bo też wiecie, nie można mieć wszystkiego. Wykończenie tego statku jest naprawdę dobre i powiem wam szczerze, ze wszystkich kanonierek, łącznie z tą nową U C S-ową, ta chyba podoba mi się najbardziej, chociaż tak jak wspomniałem, nie jest ona absolutnie pozbawiona Wad. I do wad zaliczę nie tylko dużą liczbę, znaczy dużą, no wiecie, liczbę naklejek w drugich setach zawsze boli, a mogłoby ich po prostu być ciut mniej, bo jak widzicie pojawiają się co chwila, no plus te dwie duże, no chociażby to mógł być nadruk, ale i osobiście, no wybaczcie, zawsze będę to oceniał niestety na negatywnie. Dla mnie troszkę ta skala oczywiście budzi jakby respekt, budzi podziw, ale jest nierzeczywista, no bo spójrzcie, przecież w realu te klony trzymały się tutaj u góry tych takich barierek, takich rurek, a tu spójrzcie, jak wysoko mają jeszcze, no tu zdecydowanie powinno być to mniejsze i ja cały czas czekam, że może kiedyś pojawi się kanonierka w prawdziwie dobrej skali, bo ta zdecydowanie dla mnie jest ciut zbyt duża, chociaż tak jak mówię, no na półce oczywiście zestaw ten budzi pełny podziw. Jeszcze tutaj może zajrzymy sobie do, środek, do środeczka, abyście widzieli, co tutaj się dzieje. No nie dzieje się dużo, chociaż zdecydowanie więcej niż u Mandalorianina w Brzeszczocie, no bo tu dzieje się cokolwiek, tam działa się pustka i zdecydowanie tych jednostek całkiem dużo możemy tu pomieścić i jeżeli macie swoją wielką armię klonów, to zdecydowanie proszę jej tu napchać. Proszę, by ta kanonierka nie desantowała półpusta. Zestaw piękny, zestaw wspaniały, przede wszystkim pięknie wyglądający na półce, ale i do zabawy całkiem niezły, chociaż faktycznie trzyma się go, no nie jest ani lekki, ani poręczny. Mimo wszystko każdy fan z Gwiezdnych Wojen chyba marzy po prostu o tym pojeździe. Ja również i liczę, że może ten mi się sprzeda, ale następny już zostanie pewnie w moich rękach, bo będzie mi strasznie ciężko z takim pięknem się pożegnać. Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Pamiętajcie, że Gwiezdnych Wojen na moim kanale jest całkiem sporo. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, warto więc to zrobić. No i nadróbcie teraz jakieś inne duże statki z Gwiezdnych Wojen. Dzięki, że byliście dzisiaj. Bye!